No, dzień dobry Państwu, witam w środę. Proszę Państwa, no, tak jak w poniedziałek mówiłem, spodziewałem się korekty i ta korekta przyszła już we wtorek. I tak jak mówiłem w poniedziałek, no, apelowałem wówczas, żeby nie grać z lewarami, żeby uważać i wydaje mi się, że i ten dzień wczorajszy to była taka pierwsza lekcja dla młodych inwestorów, którzy szczególnie siedzą w świecie krypto, gdzie <clears throat> według tam pierwszych danych z rana, nie wiem jak to się kończyło do końca dnia, ale już z rana we wtorek 1 600 000 000 dolarów wyparowało z inwestycji krypto, gdzie było już likwidacji rachunków. Czyli to jest taka pierwsza lekcja dla młodzieży, dla tych, którzy siedzieli w krypto na lewarze i myśleli, że to tylko leci w górę. No ale to taka uwaga do młodzieży, żeby zwrócili uwagę, że już do świata krypto doszły tak zwane smart money, czyli wielcy gracze, ponieważ rynek zaczął się regulować, zaczęły być tworzone na to ETF-y, zaczęły wielkie instytucje finansowe się tym interesować, a to oznacza, że jeżeli już weszły do gry smart money, to smart money w słowie smart ma to do siebie, że to jest takie <laughs> właśnie przemyślane, mądre. <laughs> To znaczy, że ja nie mówię, że ten rynek krypto nie będzie szedł do góry, bo pewnie będzie szedł, ale już bez młodzieży. Także smart money już robi swoją robotę, w związku z tym następuje wykoszenie młodzieży po to, żeby potem pojechać do góry, ale już bez tych inwestorów tak zwanych niedoświadczonych. I mój apel, wiecie Państwo, zawsze to jest tak, mówię, że <clears throat> rynek nigdy się nie kończy, kończą się skończyć pieniądze czy depozyty. W związku z tym po tej lekcji znowu apeluję, żeby nie grać z lewarem, ale no i tak jak mówiłem, poszliśmy w dół na akcjach, mocno, poszliśmy mega mocno na krypto. <clears throat> Moja ocena sytuacji jest taka, że pytanie, jak daleko do zajdzie, to wczoraj już jeśli chodzi o krypto, to wybiło takie fajne poziomy, że to powinno się gdzieś tam już korektować, ale uważałbym, jeżeli ktoś z Państwa inwestuje bez lewarów, no to sobie można powoli gdzieś tam obserwować rynek i przymierzać się do zajęcia pozycji. Ja mówiłem, że minimalna korekta, którą się spodziewam w ogóle, to jest 10%. Czy taka wystąpi, tego nie wiem, ale ona powinna być zdrowa dla tego, dla nawet takiego kurażu rynku. W związku z tym na spokojnie należy oczekiwać dalszych działań. Na rynku walutowym też mieliśmy silne ruchy, umocnienie dolara. Tak jak mówiłem, <clears throat> jeżeli patrząc na perspektywy długoterminowe do końca roku, no to faktycznie wszystkie instytucje finansowe oczekują euro-dolara w nieco innym miejscu.
Natomiast on jeszcze ma możliwość korekty. Moja ocena, pierwszy przystanek 1,1392, drugi przystanek to jest w okolicach 1,1320 z ogonkiem, nazwijmy to. I to powinien być koniec zasięgu, który jest możliwy do wykonania i będziemy szli do góry. Oczywiście możemy pójść zawsze wcześniej do góry, ale mówię, że to w mojej ocenie to jest ten moment zasięgu, w który ewentualnie dolara stać. Choć już wczoraj ING podał taki komentarz, że dolar jest przewartościowany do euro około 1%. Kolejny bank, Danske, mówi o tym właśnie, że możemy jeszcze się skorektować, ale że to są pozycje bardziej strategiczne niż takie pozycjonowanie pod wyjście w górę niż realna, niż strukturalna, powiedzmy, wycena dolara. No i w gruncie rzeczy na dolara to wpływają akcje amerykańskie. Natomiast jeżeli miałbym Państwu co dalej mówić, <clears throat> to ja uważam, że po tej całej korekcie na następny rok bardzo fajnie zwróciłbym uwagę przede wszystkim na Azję. Wydaje mi się, że dwie kierunki. Azja, Chiny, Hongkong, tam Indie i w mojej ocenie też Ameryka Południowa. I to może być następny rok fajna inwestycja. Oczywiście dla spokojności państwa nie proponuję tradingu lewarowanego, chyba że macie państwo po prostu taką, nazwijmy, predyspozycję, ochotę, albo macie pieniądze, które możecie państwo zakładać, że państwo możecie je stracić i wówczas można <clears throat> podejmować próby ryzykowniejszej gry. I tak to wygląda. Ja jestem trochę załamany Europą, powiem szczerze, coraz bardziej z punktu widzenia kilku. Przemysł. Porsche podał takie wyniki, że to przecież nie ma tego jak bronić. Nie wiem, czy państwo <clears throat> słyszeliście, 99% zysku mniej, 40 milionów euro versus 4 miliardy jeszcze rok temu. Tłumaczą to jakimiś głupotami, a wszyscy wiemy, o co chodzi. Chodzi o tą chorą ideologię elektromobilności, na tym popłynęli i będą musieli teraz zmieniać wajchę i wracać do silników spalinowych, a to ich może drogo kosztować. Nie wiem, czy jak tam pewnie bez wsparcia rządu tego nie mogą nie przeżyć. Ale to właśnie pokazuje, w którym kierunku ta idiotyczna polityka idzie. I to, że tak jak mówiłem jeszcze w poniedziałek i wcześniej, że na planszy mamy trzech hegemonów, Chiny, Rosję i Stany Zjednoczone i niestety Europy nie ma i to jest przykre, musimy wymienić elity.
Tak chciałem, używałem dla Państwa, dla takiego, że Państwa można rozbawić w tym wszystkim, ale w Suwałkach na takich liderów mówiono papudraki. I tak bym to <laughs> powiedział, że ci wszyscy ci liderzy europejscy są po prostu papudraki. No ich trzeba wymienić, bo oni się do niczego nie nadają. I wątpię, żeby ich deficyty intelektualne po prostu były w stanie przezwyciężyć to i żebyśmy mogli pójść w kierunku rozwoju Europy, ponieważ na każdym polu tracimy, od przemysłu do instytucji finansowych. No przecież to wszystko przepływa poza Europę. Już nie mówię o polityce fiskalnej czy o podatkach, gdzie cały Zachód po prostu siedzi w Dubaju, z kim nie rozmawiam z Europy Zachodniej, to każdy siedzi w Dubaju, a tylko idioci zostają, płacą 55% podatków. To jest w ogóle po prostu niesamowite. Jeśli chodzi o instytucje finansowe, tak samo, no, blokowanie totalnie tych kwestii licencyjnych od świata normalnego do świata krypto, ta MiCA, to wszystko, przecież to będzie duże zawirowanie nawet na rynku krypto, bo jeżeli Bank Litwy nawet mówi, że ci, którzy nie dostali Miki do końca roku, to będą musieli oddać aktywa, no to kto na tym skorzysta? No wielkie brandy, wielkie brandy, tylko te, które zdołały albo siedzieć właśnie w tej Mice gdzieś na Malcie, bo tylko tam to się dostaje, albo gdzieś Łotwa jakaś, po prostu i to wszystko wyparuje, także tak to wygląda. No szkoda, szkoda, musimy po prostu się obudzić, proszę, szanowni Państwo, my jesteśmy w jakimś letargu. Świat idzie tak do przodu, a Europa no po prostu umiera, a my udajemy, że to wszystko jest w porządku i te elity nasze, po prostu neomarksizm totalny, oni leci, płynie ten Titanic, a my się tam topimy po prostu już wszystkim po pachy. Także jeżeli mam patrzeć optymistycznie, że Państwo macie jakiś grosz, to chyba jednak trzeba będzie inwestować poza Europą i budować po prostu trwałe portfele, pewnie ETF-y. Zresztą tak jak Warren Buffett mówił, jeżeli ktoś nie ma pomysłu na to, jak zainwestować, po prostu kupić jakiś indeks amerykański i siedzieć <clears throat> na nim 30 lat i się nie stresować. Tak to wygląda. No polski złoty oczywiście się osłabił, no bo wiadomo, presja na dolarze, eurodolar odbija się na polskim złotym. Jesteśmy skoregulowani <clears throat> ze strefą euro, z euro. I wszystko zależy, co się dzieje, co się będzie działo. Teraz dolar jest w ważnym punkcie na indeksie, indeks dolarowy na interwale tygodniowym. I ten tydzień jest kluczowy w mojej ocenie dla dalszej sytuacji na rynku. Także pozdrawiam Państwa i będziemy w kontakcie. Do widzenia.